Witajcie, drodzy widzowie telewizji Iskra Życia T V. Z bijącym sercem i ogromną wdzięcznością za każdy ślad waszej obecności pod poprzednimi opowieściami przedstawiam trzeci odcinek wznowionego cyklu Bajki dla duszy. Wasze komentarze, w których dzielicie się osobistymi przeżyciami i odkryciami, są dla nas najcenniejszym dowodem, że tworzymy coś prawdziwego i potrzebnego. Każda wasza interakcja, like, subskrypcja, a przede wszystkim słowo w komentarzu to sygnał dla świata, że głębia wciąż ma swoją publiczność. Dziękujemy, że jesteście z nami w tej podróży. Dziś opowiem historię, która dzieje się tuż obok nas, dosłownie pod naszymi stopami. Oto bajka o najwierniejszym, a jednak najbardziej zaniedbywanym towarzyszu. Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie bajki o cieniu, który postanowił odejść swoją drogą. W mieście, gdzie słońce odbijało się w szklanych wieżowcach, a ludzie biegli swoimi ścieżkami, żył człowiek o imieniu Ignacy. Ignacy był specjalistą od efektywności, planował każdy dzień, śledził metryki sukcesu, a jego życie było jak czysty, logiczny diagram. Jego najwierniejszym, choć całkowicie przez niego niezauważonym towarzyszem był cień. Cień był nieodłączny, wiernie powtarzał każdy gest Ignacego, pochylenie nad laptopem, nerwowe tempo spaceru, nawet sposób, w jaki Ignacy zaciskał dłoń na kubku z kawą. W głębi swej ciemnej istoty cień czuł jednak pustkę. Był tylko odpowiedzią, reakcją, kopią. Nie miał ani jednego ruchu, który należałby wyłącznie do niego. Pewnego dnia, gdy Ignacy stał na moście wpatrzony w pulsujące światła miasta, rozmyślając o kolejnym awansie, cień spojrzał w dół na mroczną taflę rzeki. Zobaczył w niej odbicie księżyca, samotne, lecz nieskrępowane i piękne. W tej chwili poczuł pragnienie. Dość, szepnął do siebie, a jego szept był jak szelest opadającego liścia. Dość bycia tylko milczącym echem czyjegoś życia. I wtedy to się wydarzyło. Gdy Ignacy zawrócił, by iść do domu, jego cień pozostał na miejscu. Stanął wyprostowany, oddzielony od stóp swojego pana cienką smugą światła latarni.
A potem nieśmiało wykonał swój pierwszy autonomiczny gest. Wyciągnął ciemną dłoń, by dotknąć metalowej barierki mostu. Ignacy, idąc, poczuł nagłą, niepojętą lekkość. Jakby gubiło mu się powietrze za plecami. Odwrócił się i zobaczył coś niemożliwego. Swoją własną czarną sylwetkę stojącą samotnie przy poręczy. Przetarł oczy. To musiał być trik zmęczonych oczu. Krzyknął: hej, wracaj tu! Ale cień tylko spojrzał na niego, a w tym spojrzeniu, choć pozbawionym źrenic, było coś nowego. Ciekawość. Potem odwrócił się i odszedł w przeciwnym kierunku, swoim własnym, cichym krokiem. Dla Ignacego rozpoczął się czas dziwnej utraty. Nie chodziło o sam wizu- wizualny brak. Chodziło o to, że bez cienia świat stracił głębię. Wszystko było płaskie, ostre, bezlitośnie oświetlone. Brakowało mu tej miękkiej, towarzyszącej mu obecności, która łagodziła kontury świata. Czegoś więcej. Stracił punkt odniesienia. Ignacy nie mógł już ocenić, jak wysoko sięga słońce. Nie widział własnej sylwetki odcinającej się od świata. Był jak statek bez kotwicy dryfujący w morzu jaskrawego światła. Tymczasem cień odkrywał wolność. Tańczył samotnie na opustoszałych placach nocą. Przyglądał się kształtom chmur, które Ignacy zawsze ignorował. Nauczył się naśladować nie tylko Ignacego, ale i fale na rzece, kołysanie gałęzi, sylwetki pomników. Był uczniem świata, lecz czuł także pustkę. Jego nowe ruchy, choć własne, nie miały ciężaru, nie wynikały z potrzeby serca czy mięśni. Były piękne, jednak bezcelowe. Cień zaczął rozumieć, że jego tożsamość była nierozerwalnie spleciona z Ignacym, nie jako kopia, jako jego dopełnienie. Spotkali się ponownie miesiąc później, o świcie, w tym samym miejscu na moście. Ignacy wyglądał na wyczerpanego, pozbawionego pewności siebie. Cień wydawał się większy, jednak rozproszony jak dym bez wiatru.
Dlaczego odszedłeś? Zapytał Ignacy, a w jego głosie brzmiało bardziej zmęczenie niż gniew. Bo byłem tylko twoim odbiciem, a ja chciałem być kimś. Odparł cień, a jego głos był jak echo z głębokiej studni. A kim teraz jesteś? Ignacy spojrzał na ciemną postać. Niczyim odbiciem i być może dlatego jestem nikim, przyznał cień ze smutkiem. Moja forma potrzebuje twojego światła. Moje ruchy twojej intencji. Bez ciebie jestem tylko plamą ciemności. Ignacy usiadł na ławce. Po raz pierwszy od dawna nic nie robił, nie planował. Po prostu był. I wtedy zrozumiał. Myślałem, że ty jesteś moją zależnością, powiedział cicho. A teraz widzę, że to ja byłem od ciebie zależny. Bez ciebie straciłem poczucie, gdzie się kończę, a gdzie zaczyna świat. Stałem się przeźroczysty, a ja bez ciebie straciłem sens ruchu, odparł cień. Nastała cisza, przerywana tylko szumem rzeki. Wschodzące słońce rzuciło długie promienie. Może, zaczął Ignacy niepewnie, może nie chodzi o to, żebyś był mną, ani żebym ja był tobą. Może chodzi o to, żebyśmy razem tworzyli coś trzeciego, pełny obraz, z intencją i jej konsekwencją, ze światłem i z tym, co ona odsłania. Cień nie odpowiedział słowami. Powoli, jakby wahając się, podszedł do stóp Ignacego. Nie wrócił na swoje stare, służalcze miejsce. Stanął obok, lekko z boku. Gdy Ignacy wstał, by iść, cień szedł razem z nim, ale jego kroki nie były już idealnym odwzorowaniem. Gdy Ignacy się zatrzymywał, by popatrzeć na, świat, na kwiat, cień wyciągał się, by delikatnie objąć jego kształt. Nie był już kopią. Był interpretacją. Był odpowiedzią na światło, światło Ignacego, jednak odpowiedzią twórczą, dodającą głębi. Ignacy przestał biec. Zaczynał widzieć świat nie tylko w wymiarze swoich celów, ale i w ich cieniach, w konsekwencjach, w subtelnościach, w tym, co pozostawało niewypowiedziane. Jego życie zyskało nowy wymiar, a cień? Cień wreszcie czuł, że jest niezbędny.
Przesłanie tej dzisiejszej bajki to nawet to, co uważasz za swoją najwierniejszą, bierną część, twoje lęki, twoja przeszłość, twoje ciemne strony, twoja zależność, może mieć własne pragnienia i potrzeby uznania. Prawdziwa wolność i integralność nie polegają na odrzuceniu tych części siebie, ani na ślepym im podporządkowaniu. Polegają na odnalezieniu z nimi dialogu, na uznaniu, że razem tworzycie pełną, trójwymiarową istotę. Prawdziwa wolność zaczyna się od uwolnienia innych, nawet tych innych w nas samych. Drodzy widzowie, a jakie są wasze nieodłączne cienie? Czy kiedyś próbowaliście je odrzucić, a może nauczyliście się z nimi współistnieć? Czekam na wasze refleksje w komentarzach. Wasze osobiste historie są tym, co naprawdę ożywia te bajki i tworzy między nami prawdziwą wspólnotę. Jeśli ta opowieść o oddzieleniu i powrocie do siebie poruszyła was, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. A dla tych, którzy pragną zgłębić temat integralności, osobowości i symbolikę cienia w psychologii, zapraszam na lekturę naszych wpisów na blogu. Link do bloga znajdziecie w opisie tego nagrania. Pamiętajcie, każdy wasz komentarz to kolejny promień światła, który pomaga naszemu kanałowi rosnąć. Dziękujemy, że tworzycie z nami tę przestrzeń. Każda z tych bajek to owoc wielu dni skupionej, czysto ludzkiej pracy. Pisząc je, nie korzystamy z generatorów A I. Każda metafora, każda dialogowa linijka rodzi się z autentycznego namysłu i wrażliwości. Abyśmy mogli kontynuować tworzenie treści tej jakości, potrzebujemy waszego wsparcia. Wasze dobrowolne wpłaty są niezbędne dla dalszego rozwoju telewizji. Pracujemy nad lepszą oprawą audiowizualną, opłat licencyjnych, za oprogramowanie niezbędne do emisji i montażu, utrzymania hostingu i strony internetowej, by nasza przestrzeń w sieci była bezpieczna i dostępna. Tworzenia bogatych treści na bloga, które uzupełniają świat naszych bajek. W końcu honorariów dla autorów, którzy całe serce wkładają w tę historię. Wesprzyj nas comiesięczną minimalną kwotą wpłaty dziesięć złotych. Jeśli możesz, to większej kwoty. Twoja wpłata ma realny znak, że wierzysz w siłę autentycznej, głębokiej opowieści.
Wpłaty dokonaj proszę na zrzutkę. Link do zrzutki znajdziesz w opisie tego nagrania. Z serca dziękujemy za każdy gest solidarności. Razem tworzymy oazę sensu w sieci. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej bajki. Zapraszam na kolejną już za tydzień o godzinie siedemnastej i życzę Wam wspaniałego wieczoru, udanej nocy i przemyśleń co do treści i morału, który płynie właśnie z tej bajki. Mówił Marek Zadęcki.